Dzień dobry, witajcie. Jeżeli jesteście miłośnikami ogrodów, to prawdopodobnie od kilku sezonów słyszycie o rosnącej popularności werbeny patagońskiej. Internet pęka w szwach od przepięknych zdjęć tej rośliny w najróżniejszych możliwych kompozycjach ogrodowych, a zachwytu nad nią nie ma końca. Werbena patagońska jest bardzo atrakcyjna. Dorasta do stu pięćdziesięciu centymetrów i mimo swoich pokaźnych rozmiarów jest ażurowa. Nie przytłacza sąsiednich roślin pod warunkiem, że posadzimy ją w rozsądnych ilościach. W nadmiarze może zdusić swoich sąsiadów i wierzcie mi, wiem co mówię. Ma liliowo-fioletowe kwiaty, które pięknie kołyszą się na wietrze, wprowadzając na rabaty ruch i lekkość. Mimo swojej ażurowości sztywno się trzyma i nie wymaga żadnych podpór, a wręcz sama często jest podporą dla innych roślin. Werbena patagońska kwitnie bardzo długo. Wysiana w styczniu zakwita już nawet pod koniec maja i zdobi aż do przymrozków. Pozostawiona na rabatach sama się wysiewa i w maju daje niezliczone ilości siewek, jedna przy drugiej. Najładniej prezentuje się w grupach, tworząc plamy koloru, a do tego wszystkiego jest oczywiście rośliną miododajną, więc przyciąga chmary motyli i innych owadów zapylających. Werbena patagońska jest na tyle uniwersalna, że pasuje właściwie do wszystkiego. Przepięknie komponuje się z trawami ozdobnymi. Posadzona wśród miskantów czy też rozplenic, pięknie przełamuje ich zieleń, dodając takiego smaczku. Cudnie współgra z bylinami oraz roślinami jednorocznymi. Pasuje do ogrodów naturalistycznych, angielskich, jak i nowoczesnych. Nie przesłania sąsiednich roślin, więc można ją dodać nawet do mieszanki na łąki kwietne. Ale uwaga, za rok może się okazać, że taka łączka kwietna będzie się składała w głównej mierze właśnie z werbeny patagońskiej. Werbena świetnie będzie wyglądała jako monokolorystyczny szpaler. Na tle zielonych liści lub na tle iglaków sprawdzi się także uroczo. Jako kępa posadzona na przykład w trawniku będzie przyciągała nasz wzrok oraz wszelkie owady pożyteczne. Gdziekolwiek ją zastosujemy, efekt będzie niesamowity i na pewno nikt nie przejdzie obok niej obojętnie.
Odmiany niższe i kompaktowe, bo takie również już mamy w sprzedaży, sprawdzą się także w donicach, ponieważ werbena nie ma specjalnych wymagań glebowych i świetnie radzi sobie w ubogich warunkach. Sprawdzi się także w miejscach gorących, tam gdzie nieco już brakuje wody, no i oczywiście, tak jak już mówię, w uboższym podłożu. Na glebach żyznych werbena patagońska rośnie bardzo bujnie, ma solidne pędy i kwitnie niesamowicie obficie. W polskich warunkach klimatycznych werbena uważana jest za roślinę jednoroczną i może przemarzać. Jednak ze względu na coraz częstsze łagodne zimy udaje się ją przezimować. Odbija wtedy wiosną ze starej karpy i co za tym idzie, zakwita znacznie szybciej niż werbeny z siewu. W chłodniejszych rejonach kraju pomaga zakopczykowanie roślin korą, trocinami lub choćby obłożenie stroiszem. Póki co werbena patagońska jest odporna na choroby i szkodniki, więc możemy się w pełni cieszyć jej ozdobnym charakterem. Dla osób, które mają kilka werben w ogrodzie i boją się o ich los po zimie, znalazłam wiadomość, że jesienią można ściąć łodygi, wykopać rośliny, wsadzić do donic i przechować tak jak tradycyjne pelargonie, sporadycznie tylko podlewając. Wiosną powinny pojawić się młode przyrosty. Takie rośliny wysadzamy ponownie do gruntu po wiosennych przymrozkach. Nasiona zawiązuję w takich ilościach, że z jednej sztuki możemy uzyskać setki siewek. Zbieramy je pod koniec października lub w listopadzie, gdy całkiem zbrązowieją. Mówię tutaj cały czas o nasionkach. W grudniu możemy je przechłodzić w lodówce i już po połowie stycznia wysiewać w warunkach domowych. Ale jeżeli zostawimy werbeny na rabatach, to na początku maja znajdziemy setki, a nawet tysiące maleńkich siewek, które wyglądem przypominają maleńkie pokrzywy. To będą właśnie werbeny patagońskie w ilościach hurtowych. Młode sadzonki werbeny, które pielęgnujemy w domu, warto skrócić, gdy uzyskamy już kilka par liści właściwych. Wtedy roślina ładnie się rozkrzewi i zagęści. Osobiście także ukorzeniałam w wodzie takie odcięte części, uzyskując w ten sposób kolejne dodatkowe sadzonki.
Moi drodzy, mimo tych wszystkich cudownych zalet i zachwytów nad werbeną patagońską, ma ona także swoje minusy. Może być inwazyjna właśnie przez swój bujny samosiew, a wysiewa się nawet tam, gdzie nie chcemy. Znajdziemy ją we wszystkich szczelinach przeróżnych nawierzchni betonowych, w kostkach brukowych, przy ścianach budynków, przy obrzeżach, w trawniku, wśród kamieni, na skalniakach, słowem wszędzie, gdzie tylko nasiona poniesie wiatr. Nie wierzyłam, że może tak być, ale jest to prawdą. Kiedy youtuberki mówiły, że wiosną usuwają nadmiar werbeny z ogrodu, to myślałam, że chyba mają już nadmiar wszystkiego i usuwają z ogrodu takie dobro. A tymczasem już w drugim roku przygody z werbeną patagońską robiłam to samo. Wyplewiłam z ogrodu całe naręcza werben w różnej fazie wzrostu. Najpierw siewki, a potem coraz większe rośliny, bo ciągle było ich za dużo. Taka prawda. Dlatego doświadczona w temacie w tym roku zostawiłam werbeny w ilościach rozsądnych, gdyż jej drugą wadą jest to, że w nadmiarze, ale tak jak mówię, w nadmiarze potrafi naprawdę stłamsić swoich sąsiadów na rabatach. W zeszłym roku na rabacie frontowej tak zdusiła hortensje bukietowe, że nie miały szans. Dopiero w tym roku zebrały się do życia i wyglądają pięknie. Poza tym werbena patagońska jest cudna. Ma swój urok i króluje w ogrodzie wtedy, gdy inne rośliny nieco już nam cichną i przekwitają. Zwykle to, przypada to właśnie w sierpniu. Naprawdę warto mieć tę uroczą roślinę w swoim ogrodzie. A teraz, tak dla przykładu, pokażę Wam kilka kompozycji w moim ogrodzie właśnie z wykorzystaniem werbeny patagońskiej. Jeżeli już tutaj jesteśmy na rabacie frontowej, to możecie zobaczyć, że werbenę zostawiłam wręcz punktowo wśród hortensji bukietowych. Mówiłam wcześniej, że rok temu zdusiła mi tutaj trzy hortensje i to jest naprawdę szczera prawda. Ledwo żyły już hortensje Phantom, które tutaj rosną sobie w takim trójkącie. A ponieważ werbeny było naprawdę bardzo, bardzo dużo, to te hortensje, mimo tego, że wcześniej oczywiście startują do życia, no nie miały szans. Były tak słabe, tak liche i tak marne, że nie wytworzyły żadnego kwiatu. Werbena przejęła tutaj ster i Nie miały inne rośliny z nią po prostu żadnych szans. W tym roku zostawiłam ją punktowo, ażurowo i bardzo ładnie się to teraz komponuje. Werbena jest tutaj takim kontrastującym tłem dla tych hortensji. Rośnie przy samej siatce, nie dusi mi tutaj krzewów hortensji. No i tak jak widzicie, jest jej tutaj mało, a mimo tego ma swój urok. Dodam jeszcze tylko tyle, że wszystkie werbeny, które Wam pokazuję w ogrodzie, to są samosiejki albo te, które odbiły z zeszłorocznych karp. Tutaj, jak widzicie, na rabacie kolistej werbena rośnie sobie wśród miskantów. To jest miskant Morning Light. Wśród tych traw właśnie przecudowna werbena patagońska. Niżej mamy rozchodniki okazałe i tworzy to takie wypiętrzone widoki. Werbena tutaj powiększa swoje kwiatuszki i z dnia na dzień coraz piękniej nimi zdobi. Samosiejki werbeny patagońskiej pojawiły się także przy obrzeżu, które oddziela rabatę od trawnika. One tutaj zostały punktowo, nikomu nie przeszkadzają, a wprowadzają taki fajny, kolorystyczny element. Właśnie teraz, kiedy liliowce już poprzekwitały, nie narzucają się swoimi kolorami, no to właśnie werbena weszła na ich miejsce. No i fajnie się tutaj kołysze i przyciąga wzrok. Stopniując sobie doznania wizualne, przechodzimy do tej wąskiej rabaty. Tutaj werbena patagońska tworzy tło. Tło najwyższe dla innych roślin, czyli dla rozplenic, czosnków główkowatych, które już w tej chwili przekwitają, a z przodu przy trawniku są kocimiętki. Werbena zdecydowanie teraz tutaj króluje. No i tak jak widzicie, jest to dominujący kolor na tej rabacie, a na tle trawnika prezentuje się zjawiskowo. Zdecydowanie najwięcej werbeny patagońskiej mam na rabacie bylinowo-trawiastej. Tutaj rośnie sobie w miksie wszelakich możliwych bylin i bardzo ładnie podbija kolory sąsiednich roślin. Cudnie prezentuje się z żółtym krwawnikiem. Przepięknie faluje wśród traw ozdobnych. Do tego idealnie współgra z jeżówkami purpurowymi. Na ten widok po prostu nie można się napatrzeć. Wszystkie te werbeny tutaj to samosiejki.
Tak jak mówiłam, wyplewiłam mnóstwo tych siewek wiosną, ale to było dobre posunięcie, bo inaczej ona by mi tutaj przejęła stery i zdominowała całą rabatę. A tak góruje sobie, ale w rozsądnych ilościach nad całą resztą i wygląda to o tej porze bardzo, bardzo ładnie. Fiolet werbeny patagońskiej idealnie współgra z wszelkimi odcieniami żółtego. Nawet jeśli ktoś nie lubi zbyt żółtego koloru w ogrodzie, no to myślę, że warto go wprowadzić. Jest to taki słoneczny akcent, a dodatkowo właśnie podbijają się te kolory. Więc zachęcam, zachęcam, bo kiedyś również nie byłam zwolenniczką żółtych odcieni w ogrodzie. Spychałam gdzieś ten kolor na peryferię działki, a tymczasem z roku na rok ten kolor wędruje bliżej domu. No i jest to udane połączenie. Tutaj, tak jak widzicie, rudbekie w odmianie Goldsturm, a tam w tle wysoko góruje nad nimi werbena patagońska oraz jeżówki purpurowe. Jeżeli bujne rabaty bylinowe to dla Was za dużo, to zachęcam do wprowadzenia traw ozdobnych. I wtedy werbena patagońska będzie piękną dekoracją tych zielonych, falujących łanów. Tutaj zobaczcie, w towarzystwie miskantów. Tylko werbena, a wprowadza naprawdę dużo koloru, dużo takiego fajnego kontrastu. Idealnie zgra się z wysokimi trawami, ponieważ sama jest także wysoka. Rozplenice i werbena patagońska, uważam to połączenie za przecudne. Same w sobie, same z sobą tworzą niesamowity widok. <laughs> No i cóż, ma to w sobie tyle zwiewności, tyle lekkości, a zarazem wprowadza ruch w ogrodzie, więc przyciąga uwagę, przyciąga wzrok, no i pięknie zdobi. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, z jakimi roślinami lubicie łączyć werbenę patagońską. Będzie to super inspiracją dla wielu osób. A za dziś serdecznie dziękuję i żegnam się z Wami tym oto ogrodowym kadrem z werbeną w roli głównej. Pozdrawiam, do kolejnego odcinka. Cześć!